Witajcie na kanale. Dzisiaj będziemy wymieniać most w laptopie MSI GE62 7RD. Ja układ mam zamówiony. Mostek tutaj jest nowy. Jakiś mistrz oczywiście nakleił sobie naklejkę na mostek, na nowy produkt. Niestety ja będę musiał tą naklejkę ściągnąć, ponieważ ja tutaj lutuję ciemną podczerwienią, a to nie jest bez znaczenia, czy tu jest ta naklejka, czy jej nie ma. Może być po prostu niedolut. Mostek trzeba będzie oczywiście przekulować. Płytę główną już zdiagnozowałem. Jest jeszcze na niej do wymiany jeden układ zasilania przy matrycy, bo prawdopodobnie ten układ po prostu ubił ten mostek. Płytę mam wyciągniętą, most mam zdemontowany. No i będziemy osadzać ten mostek na tej płycie głównej i oczywiście będziemy wymieniać układ zasilania matrycy. Układ jest pięcionóżkowy, zasila matrycę ma napięciem 3,3 V. Tam najczęściej występuje w tych modelach zwarcie, po czym pada mostek. Dlaczego to się psuje? Nie wiem, być może są wadliwe te układy, a czasami jest tak, że taśma matrycy po prostu się przeciera i układ dostaje i po układzie pada oczywiście most, tak? Czyli taka jakby konsekwencja uszkodzenia taśmy, potem układu zasilania matrycy i samego mostka. Dobra, to do roboty. Pokażę Wam, jak wygląda płyta. Płyta wygląda w ten sposób. Mostek jest zdemontowany. Układ zasilania matrycy był w tym miejscu, również jest zdemontowany. Nie jest to łatwa naprawa, nie każdy to robi, nie każdy serwis to wymienia. Tu mamy most zdemontowany, ten stary mostek. Tu mamy już nowy układ zdemontowany z laptopa Asus. Pięcionóżkowy układzik. I cóż, oczywiście po wymianie mostka trzeba będzie wymienić ten układ tutaj U37 na schemacie, tak on widnieje. To jest płyta dokładnie MS16J91, rewizja pierwsza. I oczywiście trzeba będzie wylutować tą kość SPI, a po co? A po to, żeby wymienić po prostu, wyczyścić M-region, bo nowy mostek będzie musiał się przeprogramować na tej naszej nowej płycie, tak? Żeby to wszystko tutaj sprawnie działało. Resztę podzespołów, jakiś dysk twardy, SSD M2, WDK Black. Mamy Wi-Fi, mamy osłonę od karty grafiki CMOS, nie wiem, czy jeszcze jest sprawny. Oczywiście kość RAMu 8 GB DDR4 i sam dysk, jak powiedziałem. I oczywiście wkręty, śrubki.
Mostek to jest SR30W. To jest HM175. Płyta trafiła na preheater w maszynie. Ja sobie tutaj przyłożę mój czujnik temperatury i zobaczymy, jak tutaj pójdzie. Musimy pady oczyścić. Muszą być oczyszczone do zera. Płyta oczywiście musi być podgrzana gdzieś do 150 stopni, żeby tutaj żaden pad nam nie zszedł. Musi to być zrobione delikatnie, musi to być idealnie. Każdy pad musi być na swoim miejscu, nie może być jakichś takich niedoróbek, ponieważ ten układ ma bardzo duże kulek. Te kulki są wielkości 0,30 mm, więc tutaj precyzja będzie nam bardzo potrzebna. Trzeba oczyścić teraz pady. Ja tutaj wszystko pobieliłem sobie spoiwem z zawartością ołowiu. Płyta jest na podgrzewaczu. Nigdy tego nie robimy na zimnej płycie. I delikatnie sobie ściągamy to spoiwko. Bez oporu, bo jeżeli jest jakiś opór, to jest coś nie tak. Pady mają wyglądać idealnie później. Ja zawsze zaczynam od tej środkowej sekcji najczęściej. Te najdelikatniejsze pady są po zewnętrznej stronie układu. I tak sobie objeżdżamy wszystkie pady. I to musi trochę niestety potrwać. Wyczyściłem płytę główną. Wyczyściłem pady. Popatrzcie, wszystkie pady są na miejscu. Wygląda to dobrze. Resztki tutaj po alkoholu, takie matowe miejsca. No ale ta płyta jest matowa, czarna i matowa. Dobrze, mamy to tutaj oczyszczone i przygotowane do nałożenia fluksa. A jak wygląda nasz układ? Nasz układ również wygląda dobrze. Zobaczcie, wszystkie pady przygotowane do kulowania. Zakulujemy nasz układ po prostu. I co dalej? Tutaj coś jeszcze mamy. Nie wiem, czy to jest rysa? Co to tutaj jest? Nie, jakieś zabrudzenie. I taki układ będziemy sobie kulować. No niestety tutaj jest bardzo duża precyzja potrzebna, ponieważ to jest układ, tak jak powiedziałem, z kuleczkami 0,3 mm i tutaj nawet sito powinno być precyzyjne. Ja stosuję sito do grzania bezpośredniego, czyli na układzie będziemy kulować.
Poprzez sito ten układ. Te kulki będą osadzały się na układzie. Dobra, działamy. Osadzamy układ. Układ został zakulowany. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Musi to trochę potrwać. Właśnie mamy trzecią fazę, fast reflow. Od 100, 120 paru stopni do 180 będziemy grzać sobie płytę, a potem uruchomimy górną grzałkę. Górna grzałka uruchomiona. Mamy 192 stopnie. Dojedziemy do 220 stopni i będzie widać na pewno, jak układ osiada. Słuchajcie, laptop jest złożony. Ja podejrzewam, że tutaj, jeżeli to zadziała, konieczne będzie jeszcze zmiana ME regionu, to znaczy wyczyszczenie ME regionu, ponieważ zainstalowany został nowy chipset. On potrzebuje jakby konfiguracji pierwotnej. Uruchomiłem już sobie tego laptopa raz, szczerze mówiąc. Laptop się uruchamia, ale z bardzo dużą zwłoką. To jest właśnie efekt tego niewyczyszczenia ME regionu, nie skonfigurowania chipsetu, nowego chipsetu. Mamy 8 GB RAMu włożone, mamy Wi-Fi-ka, płyta jest na dwie śrubki przykręcona. Ja tu może jeszcze jedną śrubkę przykręcę, żeby to miało ręce i nogi. No i słuchajcie, no pokażę Wam, jak to się zachowuje. Wykrywa dysk, nie chce się bootować system, a poza tym zobaczycie, jak on się bootuje. W sensie, jak długo mu to zajmuje, bo to jest bardzo ważne. Założymy tutaj obudowę. Na chwilę ja mu założę obudowę. Ja już mu tutaj datę ustawiłem, chociaż bateryjka CMOS ma dosyć niski poziom. Założę tak testowo tą dolną obudowę. Na razie nie mogę powiedzieć, żeby był jakiś sukces. Znaczy sukces jest, no uruchamia się komputer. Bardzo fajny w sumie stan. To jest G62 7RD z klawiaturą RGB. Zobaczcie, podłączam zasilanie. Zobaczcie, ile mu to zajmuje. Włączenie się. Włączam linię. Bateria jest wyciągnięta główna. Załączam komputer. Pobór około 1,5 ampera, 1,6. I liczymy sobie czas teraz. Od tego momentu, od tego kliknięcia mojego power. Klawiatura nie podświetla się na razie. Też nie wiem dlaczego. Być może to w systemie trzeba skonfigurować. Nie chcę tu mędrkować, bo to jest komputer niestety po przejściach. Po uszkodzeniu mostka. Patrzcie, jak długo to trwa. Jeszcze to trwa, widzicie? Tu mamy ten stary mostek. Proszę, włączył się, tak? I wchodzi mi bezpośrednio do BIOSa. Datę już ustawiłem. Storage Information. Mamy WDK Blacka jednotorowego SSD.
2,8 GHz i 7700 HQ. Na pewno tu trzeba zrobić ME region. Zobaczcie, co tu się dzieje. ME firmware version 0000. Więc mamy problem z ME regionem jeszcze. Przez chwilę się przestraszyłem, bo myślałem, że dysku nie widzi. A dysk jest widziany, ale się nie chcę botować. Dobra, do roboty. Zrobię ten ME region i mam nadzieję, że komputer zbotuje się i że ta piękna klawiaturka RGB będzie działała. Łatwo dostępny. Zaraz sobie tutaj potraktuję go topnikiem. Z dwóch stron. Moje cęgi się jeszcze nie rozgrzały. I ogólnie, słuchajcie, taka operacja, wymiana takiego mostka, to jest dosyć skomplikowana rzecz. Co może pójść nie tak? Może pójść nie tak wszystko w zasadzie. Może Wam się zgrzać mostek podczas kulowania. To jest ten stary mostek. I tak dalej. Tutaj jak spojrzycie, ja Wam to pokażę zaraz. O! Ten układ również wymieniłem. Ten tutaj, pięcionóżkowy. Uszkodził się ten układ, po czym pociągnął ze sobą mostek. To najczęściej jest właśnie ten układ, który przełącza tutaj napięcie plus 3,3 V dla matrycy, tak? On sobie to bierze z systemu, ma sygnał enable. Najczęściej jest tak, że ten układ uszkadza się w ten sposób, że nie widać po nim tego uszkodzenia. Jak to sprawdzić? Tu jest wyjście układu, tu jest wejście. Sprawdźcie sobie rezystancję między pierwszą nogą układu, dobrze mówię? A tą nogą. Nie wiem, czy ja dobrze Wam pokazuję orientację. Między tą a tą nogą sprawdźcie rezystancję. Jeżeli macie 30 ohmów, jeżeli macie 60 ohmów, to jest źle, układ jest ubity. Tak samo rezystancję tego zasilania tu przy matrycy do masy. Jeżeli tu będzie 60 ohmów, 30 ohmów, tu na tych kondensatorach, to jest na wejściu, no to też jest ten układ ubity. Oczywiście sprawdzacie to bez tej taśmy sygnałowej. Dobra, mam nadzieję, że mi się tutaj już cęgi rozgrzały. Wymontujemy sobie układ SPI i wyczyścimy ME region. ME regionem wiedziałem, że będą takie cyrki, ale uruchomiłem go mimo wszystko. A wiecie dlaczego? Żeby po prostu być pewnym, że to się po prostu tutaj dobrze tutaj polutowało, że mostek nam się dobrze polutował, ponieważ jakby mostek był źle wlutowany, to po co mi tutaj zmiana ME regionu? Ja sobie to teraz mogę zrobić.
Delikatnie sobie tutaj o układ wylutuję. Proszę bardzo. Bardzo ważny jest ten oryginalny wsad. Trafiła do programatora. Odczytam ją teraz. Mam już taki BIOS spreparowany od takiego laptopa z wyczyszczonym ME regionem, ale ja chcę mieć ME region taki sam, jaki był, czyli ten sam, który tutaj był po produkcji tego laptopa. Dobra, mamy to zgrane. Zapiszemy sobie 7RD. I gdzie my go sobie tutaj damy? Mam go gdzieś tutaj ukrytego w moich dokumentach. W schematach. Nie, w BIOSach mam wsady. Wsady MSI będzie gdzieś tutaj, gdzieś. MSI, szukajmy. G72, Dominator. Nie. Tu mam więcej tych MSI. Znalazłem, mam tutaj. Popatrzcie, mamy czysty BIOS i mamy czysty ME region i mamy ten mój oryginalny poprzedni BIOS. Ale tu zapiszemy sobie właśnie jako 7RD. Zapisane. Sprawdźmy, czy faktycznie nam się zapisał. Jest 8192 kilo, więc możemy teraz tego sobie wyczyścić. Wyczyścimy go. ME Analyzer pokazuje nam tego naszego BIOSa, że tu mamy 11.6.0, 11.36. A zobaczymy, jak wygląda ten nasz wyczyszczony od tego drugiego laptopa BIOS. 11.6.0, 11.36. I mamy configured, widzicie? A tu mamy initialized, czyli mamy tego BIOSa, ten sam ME region, suma kontrolna, to znaczy wartość, wielkość tej konfiguracji ME regionu się zgadza, jest 1BF30. A co z numerami seryjnymi? Sprawdzę, czy numery seryjne nie są przypadkiem zawarte w tym BIOSie. Jeżeli nie, a jeżeli są, no to po prostu ja tu przerzucę te Te numery seryjne. Ewentualnie wyczyszczę ten ME region w naszym oryginalnym BIOSie, bo być może tu są jakiś kod zawarty do sterowania naszą klawiaturą RGB, a ten BIOS z wyczyszczonym ME regionem jest od wersji RE, a nie RD, a w RD jest klawiatura RGB, a w RE nie ma tej klawiatury RGB. Więc widzicie, takie niuanse się pojawiają. Nie, słuchajcie, nie będę kombinował. Będę po prostu czyścił ten ME region w naszym oryginalnym BIOSie, bo być może, tak jak powiedziałem, część kodu ze sterowania klawiatury może być zawarta w tym BIOSie. A poza tym chodzi o nazwę i numery seryjne. Nie chciało mi się tego szukać. Więc będziemy czyścić ME region. Musimy znaleźć narzędzie odpowiednie. Intel ME Flash Image Tool. Może być ten. Zobaczymy, czy to działa. Otwieramy naszego BIOSa. A gdzie on się znajduje? Znajduje się wiadomo gdzie. Tutaj. W schematach MSI. Tu mamy nasz RD BIOS. Open. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Dobrze. Parametry ME regionu są tutaj. 11.6.0, 11.36. Super. Tak. Będziemy szukać naszego profilu, to znaczy repozytorium trzeba będzie tutaj znaleźć odpowiednie. Repozytoria 11, co tam było? To nie ten BIOS. 11.6.0, 11.36. Tak? Czyli z tych 11.6.0, 11.36. I teraz mamy dwie wersje do wyboru. Consumer H, KBPS HA. Consumer H to będzie ten. Jeszcze upewnijmy się, 11.6.0, 11.36. Tak. Otwieramy to. Mam nadzieję, że to pójdzie wszystko dobrze. Build settings, czyli gdzie nasz plik będzie jakby wypluty, do jakiego katalogu. Ja sobie będę chciał ustawić ten mój katalog, który mnie interesuje. Nano serwis z wykrzyknikiem. I tu mamy schematy, MSI, Out Image Bin. Dobra, niech będzie to.
Zamykamy i budujemy nasz BIOS. I trzeba chwilę poczekać. I chyba poszło, tak? Czy wszystko poszło ok? Chyba tak. Ok, zamykam nasz tutaj program. I zobaczymy, czy w naszym katalogu znalazł się nasz pliczek. Bo jestem ciekawy. A i tutaj, o proszę bardzo. Mamy 8192 kilo. Sprawdźmy sobie jego ME region. Oj kurczę. 11.6.0, 11.36. 11.6.0, 11.36. Wielkość 1 BF30. Zgadza się. Initialized oryginał, configured nasz nowy BIOS. Czyli mamy nowy czysty BIOS z nowym ME regionem, ale nasz oryginalny po prostu, który działa, ale jak widzieliście, jak działa z opóźnieniem i był problem. Dobra, wrzucamy to do kości, lutujemy do płyty głównej i spróbujemy laptopa uruchomić. Ok, lutujemy kość do płyty. Po zmianie ME regionu oczywiście ten pierwszy raz płyta będzie się uruchamiała dłużej. Ona musi wykonać prawdopodobnie kilka restartów, ale tym nie należy się przejmować. To jest normalne. Ważne, żeby botował nam się system, ważne, żeby RGB klawiatury działało. A tak naprawdę to zawsze można system sobie zainstalować jeszcze raz. Ale nie chodzi o to. Chodzi o to, żeby komputer się szybko botował zaraz po włączeniu. Jedna sprawa. A druga sprawa, żeby ME region był widoczny w samym BIOSie. Widzieliście, że tam ME regionu nie było. Wyczyszczę to też alkoholem troszeczkę delikatnie. Alkohol nam tu ładnie wyparuje zaraz. Nie najgorzej to wygląda. Kość nie jest wlutowana centralnie, ale jest dobrze wlutowana. Niedługo koniec moich zmagań, mam nadzieję. Teraz co? Odłączę sobie baterię CMOS. Założę sobie dolną obudowę. Pyk, żeby tu nam się nic nie dostało do środka. Tak tymczasowo. Uwaga, zaraz tam się ME region przebotuje. To znaczy chip się przebotuje. Będzie kilka pewnie restartów, ale potem laptop zacznie się bardzo szybko uruchamiać. Że tak powiem kolokwialnie, na dotyk. Podłączam zasilanie. Czy sam się uruchomi? Nie, nie uruchomił się sam. Ok, to wyłączam go. I będzie pewnie kilka restartów. Musi być kilka restartów. Przy czystym regionie to jest nieodzowne.
I oczywiście w BIOSie sobie później sprawdzimy, czy ten ME region po prostu się pojawi, tak? Ten nasz przeprogramowany ME region. Ojejku, jejku. Trochę długo siedzę już nad tym komputerem. Tutaj było kilka rzeczy, czyli mówię, ten układ zasilania od matrycy. Jeszcze te problemy z tym ME regionem, ale to wiedziałem, że tak będzie. Trzeba chwilę poczekać. To może potrwać dłużej. Włączam jeszcze raz. Proszę, włączył się. Szybko się włączył, widzieliście? W ciągu sekundy. Nie ma tej zwłoki. Proszę bardzo. Wchodzimy teraz do BIOSa. Ustawimy mu datę. Datę później ustawimy, mamy CMOSa odłączonego. Ale musimy zobaczyć, czy nasz ME region jest widziany. Dysk jest dalej widziany. Proszę bardzo. ME Firmware version 11.6.0 11.36. Jest ME region, jest ME region. Super. Co teraz? Co teraz? Teraz spróbuję go sobie zaraz ustawić może datę mu, ale tak na szybko. Ja ustawię datę. Nie, nie ma tego. 2022. Godzina jest już 17:36. Wszystko tu jest to samo. Przełączymy sobie na UEFI bot. I zobaczymy, czy nam się zacznie tutaj Windows botować. Jeżeli zacznie się Windows botować, to na chwilę przerwę nagrywanie, żebyście nie widzieli zawartości pulpitu klienta. Nie rozpoczął botowania. Co my tu możemy zrobić jeszcze? Zdecydowałem się zbotować Linuxa. Sprawdzimy, czy dźwięk działa, czy laptop uruchomi się w normalnym trybie. To jest stara wersja Linuxa dosyć, ale powinna wystarczyć, żeby to tutaj sobie sprawdzić. To chwilę musi potrwać, zanim się załaduje. Ja już tutaj włożyłem baterię. Napędu jeszcze nie montowałem. O, matryca jak widać Full HD. Zaraz sobie wejdziemy tutaj.
Trzy jąderka widzi, cztery jąderka. Ok, ja zadzwonię do klienta, zapytam się, czy nie będę mógł przypadkiem przeinstalować sobie tutaj systemu na Windowsa 10 i wtedy zrobimy testy. Linux się uruchamia. Wszystko jest ustawione, mamy numery seryjne, mamy ME-region ustawione, laptop się uruchomił. Co tutaj było robione, podsumowując? Wymieniony był most w tym laptopie. Wymieniony układ zasilania matrycy, ten, o którym Wam wcześniej mówiłem. Trzeba było dodatkowo wylutować BIOSa. Oczywiście ustawić ten ME-region. To znaczy wyczyścić go ze starego BIOSa i ustawić go w tryb jakby aktywnego przeprogramowywania, czyli żeby się po prostu chipset tam przebotował, ale najprościej mówiąc trzeba było wyczyścić ME-region. W takim stanie ten chipset się nam tutaj przebotował. Jak widzicie, laptop się teraz uruchamia w sekundę w sumie. Poczekajcie, pokażę Wam. Wyłączony. Teraz go włączam. Popatrzcie, jak szybko on się uruchamia. Poprzednim razem oczywiście bez ustawienia tego ME-regionu on się włączał około 40 sekund do minuty, tak? Ja tutaj botowałem już Windowsa 10, żeby sprawdzić, czy ten nasz instalator będzie widział po prostu ten dysk twardy, który tu jest tutaj zainstalowany. Mamy terówkę WDK. No i cóż, udało się generalnie. Super, cieszę się bardzo. Laptop dosyć długo u mnie leżał. Doczekał się w końcu tej naprawy. To tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Subujcie mój kanał, jak się podoba. A niedługo następny materiał, zaraz po tym, z przerobienia Della. Z płytę będziemy przerabiać Della. Ale zobaczycie, w jaki sposób i co tam jest w ogóle grane z tym Dellem. Na razie. Cześć. Hejka.